Hej, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, pokazuję się Wam troszeczkę od innej strony. Nie widzicie mojej twarzy, widzicie właśnie pusty blat, dlatego że dzisiaj pokażę Wam moją organizację lakierów, moją kolekcję lakierów do paznokci. Pokażę Wam właśnie, jak ją przechowuję, ale też jak dbam o to, aby lakiery służyły mi jak najdłużej, aby były dłużej świeże i żeby po prostu jak najwięcej zużyć tego lakieru. Na początek zaczniemy od tego, jak przechowuję lakiery. Ja mam takie jedno pudełko, w którym właśnie trzymam wszystkie lakiery. To jest takie zwykłe pudełko z Ikei. W środku ma taką tekturkę w kratkę, a właśnie wierzch ma troszkę taki jak słomiany jakieś meble czy coś takiego w kolorze beżowym. No i tutaj już macie całe wnętrze pudełka, w którym mam lakiery. I w tym momencie może jakoś organizacyjnie nie jest to najgorzej, dlatego że nie ma tu jakiegoś strasznie dużego bałaganu. Jak też widzicie, ja mam wszystko w jednym pudełku, co prawda no, delikatnie mi się nie mieszczą, ale też muszę zrobić przebiórkę, żeby sprawdzić właśnie, czy któreś już nadają się do wyrzucenia, bo myślę, że minimum ze 2-3 lakiery będzie już trzeba wyrzucić, bo ja czasami po prostu nie robię tego na bieżąco, tylko wkładam z powrotem do pudełka, potem zapominam o tym. Więc organizacyjnie zacznijmy od tego, że mam tutaj takie opakowanie, to jest zwykłe takie opakowanie po kapsułkach. I tutaj mam powrzucane wszystkie takie przybory do paznokci. Nie mam w tym momencie więcej żadnych pomysłów na to, jak to mogę przechowywać, więc po prostu to sobie wszystko tutaj leży, ale mimo wszystko jest to i tak fajna opcja, dlatego że po prostu no mam wszystko w jednym miejscu, nie muszę nigdzie tego szukać, gdzieś tam w pudełku gmerać, tylko mam wszystko w jednym i zawsze tutaj sięgam, jak coś potrzebuję. Co tutaj w tym pudełku się znajduje? Oczywiście pilniczek do paznokci. Tutaj jest taki fajny W pisaku zmywacz do paznokci. On ma tutaj taką końcóweczkę i ta już jest akurat brudna. Nią sobie właśnie można tutaj przy skórkach pozmywać niepotrzebny makijaż, a makijaż niepotrzebny lakier, który gdzieś tam wyszliśmy. Natomiast nie zepsujemy sobie już wykonanego manikiuru. I co jest też fajne, to tutaj są wymienne te właśnie końcóweczki, te patyczki, więc nie jest to jednorazowe i można sobie precyzyjnie, fajnie to wykonać. Następnie mam oczywiście nożyczki. To są zwykłe takie nożyczki z Avonu. Ja akurat nożyczek bardzo rzadko używam do paznokci, no ale jakby jest to przybór, no ale jakby jest to rzecz do paznokci, więc jest tutaj. Następnie mam też cążki. Cążki też czasami się przydają. Następnie mam tutaj taki przyrząd do paznokci i tutaj też jest troszeczkę, mamy takiego kopytka. Tutaj jest taka gumowa końcówka, którą też możemy sobie fajnie skórki odsunąć. A jak otworzymy to, to mamy tutaj taką malutką kuleczkę, którą można sobie robić właśnie kropki na paznokciach. A tutaj mamy do usuwania skórek i tutaj też jest pilniczek do paznokci. A tutaj jest ta taka gąbkopolerka, którą na samym końcu wykańczamy już zrobiony paznokieć, więc też jest to fajne, to jest zamykane, więc nigdzie tam się nie pakujemy. Następnie mam tutaj też kopytko i do usuwania skórek, to też jest z Avonu. Bardzo fajne, naprawdę fajnie się sprawdza tutaj do odsunięcia sobie skórek, to też jest super, żeby później to jeszcze dobrze sobie tam wszystko wygrzebać, brzydko mówiąc, ale naprawdę fajny przyrząd. No i tutaj też mam jeszcze cążki do skórek, one są też z Avonu. Czasami też mi się przydają, ja akurat nie używam zbyt często, ale czasami warto coś takiego mieć, bo czasami mi się przydaje. No i tutaj mam mnóstwo, mam jeszcze jakiś patyczek higieniczny, no i tutaj mam mnóstwo tych drewnianych patyczków. One też się bardzo często mi przydają właśnie czy do skórek, czy też do usunięcia delikatnie, gdzieś tam za dużo lakieru wyjdzie. Więc tych patyczków mam naprawdę od groma. No i zaczniemy sobie po prostu od czyszczenia tego wszystkiego. Ja sobie Wezmę zwykłe chusteczki nawilżone i wytrę sobie tutaj środek tego pojemnika, ponieważ nie ma tutaj potrzeby więcej jakby czyszczenia tego, bo to zostaje tak jak było na chwilę obecną. Myślę nad tym, żeby coś innego tutaj sobie znaleźć, ale na chwilę obecną nic takiego nie znalazłam. Więc ja sobie tutaj to wszystko z powrotem powrzucam. Tutaj jeszcze w tym pudełku mam oczywiście zmywacz do paznokci, który też nam będzie potrzebny. Ja sobie wyciągnę wszystkie lakiery, które mam tutaj w tym pudełku. Będzie mi wygodniej to wszystko nad tym wszystkim zapanować. I to pudełko sobie na razie odstawię. I teraz pierwsze co robię, to oczywiście wyciągam po kolei wszystkie lakiery, które mam. Tych dwóch na razie ruszać nie będę, ponieważ są to nowe lakiery, więc one zostają na samym końcu po prostu wyłożone do reszty, nad nimi nie muszę się skupiać. Wyciągam wszystkie lakiery i fajną opcją, którą ja właśnie tutaj mam zastosowaną do organizacji, są takie zwykłe, najzwyklejsze pojemniki po patyczkach higienicznych, patyczkach zwykłych, najzwyklejszych. I mam tutaj właśnie różne, ale to jest fajne, bo można sobie tutaj fajnie przechowywać te lakiery. I teraz przechodzimy w pierwszej kolejności do sprawdzenia po kolei, czy lakiery nam się nadają jeszcze, czy nie. Najprostsza metoda to oczywiście, jak nam się uda odkręcić. W niektórych przypadkach jest to ciężkie. I sprawdzamy. Pierwszą metodą oczywiście jest to, czy lakier nam się ciągnie, czy też nie. Tutaj akurat nam się ten lakier nie ciągnie, jest jeszcze go dużo, trzeba by było go wstrząsnąć, żeby żeby po prostu ten produkt nam się bardziej ruszył. On ten lakier już ma trochę, ale jeszcze jest użyteczny, więc na razie go odstawiamy na bok. Tutaj mamy kolejny lakier. Jest to taka resztka już białego lakieru, który używałam namiętnie latem, więc w tym roku będę musiała się w kolejną sztukę zaopatrzyć, ale już widzę, że ten lakier już nam tutaj konsystencję zmienił, także ten lakier idzie do wyrzucenia. Ja go odstawiam sobie na bok. Następnie tutaj mamy taki ładny lawendowy odcień i on jest nowy, konsystencja jest świetna, więc zostaje tutaj. Może zaczniemy właśnie od tych, które mają też więcej tutaj produktu. Ten też jest dobry. To jest akurat seria BB, więc jakby to ma mieć wszystko w jednym, bazę, top i tak dalej. Lakiery mamy przejrzane. Z tych wszystkich lakierów te dwa już idą do wyrzucenia, a właściwie te trzy. Dwa lakiery z Avonu, jeden ten biały, o którym Wam już mówiłam, a drugi to jest też bardzo ładny kolor, który bardzo lubiłam i też będę musiała go sobie zamówić ponownie. To ten kolor nazywa się Quit Dive. I jeden z najpiękniejszych kolorów, które są w Essie, czyli Essie Fiji. Jest to taki delikatny, jasny, troszeczkę różowy odcień. Bardzo ładny, bardzo ładnie wygląda i ja też bardzo lubię te lakiery. Marki Essie też będę musiała zrobić sobie za jakiś czas zapas też w tej marce, bo powiem Wam, że z lakierów, które najbardziej lubię na ten moment, to jest właśnie ta seria z Avonu, czyli Mark Gel Shine i oczywiście Essie. To są dwa lakiery, które najbardziej lubię, jeśli chodzi o marki i jeśli chodzi o serię. Właśnie z Avonu najlepsza jest ta seria żelowa, bo najdłużej się po prostu utrzymuje na paznokciach.
I teraz przejdziemy do czyszczenia lakierów. Co będzie nam potrzebne? Będzie potrzebny oczywiście zmywacz do paznokci, waciki kosmetyczne i lakier. Aby lakier nam się dłużej był świeży, lepiej nam się sprawował, trzeba go raz na jakiś czas czyścić. W jaki sposób? Jest to bardzo proste, ponieważ bierzemy trochę zmywacza i wycieramy wokół tutaj szyjki nadmiar tego lakieru. Dzięki temu też mamy szczelniej zamkniętą buteleczkę i ten lakier też, który jest zaschnięty, nie dostaje nam się z powrotem też do butelki, dzięki czemu butelka też jest bardziej chroniona. Co można też zrobić i co ja preferuję, to też przetrzeć tą, akurat tu mam rozwaloną skówkę, przetrzeć właśnie pędzelek, dzięki czemu też ten taki zaschnięty produkt nie zostaje z powrotem tutaj włożony. I to jest wszystko. I taki produkt już jest gotowy. Możemy go odkładać sobie do kuferka. W tym momencie ja się zajmę resztą lakierów, a Wy zobaczycie to w przyspieszeniu. Teraz, kiedy wszystkie lakiery już mamy wyczyszczone, możemy zacząć układanie je. Tutaj też z boku mam odłożone wszystkie produkty, które są do pielęgnacji paznokci, też bazy i topy. Między innymi mam tutaj moje ulubione Odżywki do paznokci, te 7 w jednym z Avonu. Tutaj już mi się ta powoli kończy, też mam drugie właśnie opakowanie z tego powodu. Tutaj mam coś takiego do usuwania skórek z Golden Rose. Tutaj kolejny to jest na obgryzanie, taki preparat do paznokci. Nie jest to preparat dla mnie, bo ja paznokci nie obgryzam, ale czasami się przydaje. Tutaj jest jeszcze końcóweczka odżywki, którą kiedyś namiętnie używałam, utwardzającej płytkę. Też bardzo fajna odżywka, bardzo ją polecam. Może ją sobie tutaj schowamy z tyłu. No i tutaj też mam odżywkę z marki Essence. Jest to odżywka też utwardzająca płytkę paznokcia. No i tutaj mamy dwa topy. Dwa topy te same, tylko jak widzicie, jeden jest mocno zabarwiony, <laughs> drugi jest przezroczysty, co oznacza, że ten był używany do ciemnych kolorów i niestety tylko do ciemnych może być już używany. Natomiast ten używam do jasnych kolorów i jest wszystko w porządku. No i taki tutaj już mamy wszystko. Jeszcze tutaj mam taki pyłek, który jest swoją drogą średni, bo to jest niby taka folia i w sumie nie wiem, co z nim zrobić, bo średnio się nadaje, ale chyba się go pozbędę. Więc tak, to odkładamy. I teraz nam zostały tutaj lakiery. Ja sobie też wyjmę te lakiery nowe. To są dwa lakiery z Avonu. Jedna seria, która tutaj jest, to jest to seria ProColor, a druga to jest Gel Shine. Są to dwa takie jasne odcienie, bardzo do siebie zbliżone, ale że już te moje mi się kończą, to stwierdziłam, że właśnie sobie zamówię. Ten mam chyba... Tak, on jest tutaj i on już dosłownie go zostało tyle, więc zamówiłam drugie opakowanie. I kolejny kolor to jest On the Journey i to też jest bardzo podobny, w sumie zresztą widać, że wszystkie są mniej więcej do siebie podobne, ale wiecie co, tak patrzę, bo skoro ja mam ten taki sam, tak, to jest ten, tak, to ja go schowam, żebym go przypadkiem nie używała. Włożymy sobie go tu, na razie zobaczymy, czy mi się to sprawdzi. I chciałabym tutaj włożyć wszystkie odcienie jasne.
Tu mamy BB Pro Color, tutaj mamy taki beżowy. Ten może nie, może jeszcze te dwa liliowe by nam się zmieściły. No i teraz tutaj przejdziemy do tych ciemniejszych kolorów. Jeszcze tutaj ten taki fiolecik, róż. Tutaj mamy trochę taki błyszczący cień. No i tutaj te ciemne. A te błyski nam się już tu nie zmieszczą, to one będą oddzielnie. No i mamy właśnie tutaj te błyszczące, tu mamy te ciemne i myślę, że tak to zostanie. Wezmę sobie teraz tutaj pudełko, postawię, żebyście mogli tutaj wszystko widzieć. I teraz tak, po pierwsze wkładam tutaj ten pojemnik z akcesoriami i najpierw włożymy sobie te ciemne lakiery, następnie włożymy te jasne. Teraz włożymy sobie tą serię tutaj tych do paznokci odżywek. A może zrobimy tak. Tam mi nie będzie nic wpadało. I tutaj mamy zmywacz do paznokci i kilka tych takich błyszczących lakierów. I to jest cała moja organizacja. Brakuje mi kilku teraz kolorów, zdecydowanie brakuje mi takiego jakiegoś granatu. Chciałabym, bardzo podoba mi się też z Essie taka butelkowa zieleń, bardzo ładny kolor. Na pewno muszę też kupić ponownie ten Essie Fiji, no i biały, ale biały to już myślę, że w porze takiej późnej wiosny dopiero będzie gościł u mnie na paznokciach. Także chciałam Wam pokazać mój sposób na przechowywanie lakierów do paznokci, też podzielić się z Wami tym, jak dbać o lakiery, żeby były dłużej trwałe, bo to jest też bardzo ważne, żebyśmy dbali o tego typu kosmetyki, żeby po prostu służyły nam jak najdłużej, żebyśmy nie marnowali swoich pieniędzy. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się filmik spodobał, oczywiście zostawcie kciuka do góry. Zapraszam Was też do komentowania. Napiszcie mi, jak Wy przechowywujecie swoje lakiery i czy w ogóle jeszcze używacie tego typu lakierów do paznokci, bo ja Jak możecie zauważyć, używam zwykłych lakierów do paznokci, lubię malować paznokcie zwykłymi lakierami. Ja średnio co 3 miesiące chodzę na hybrydy i wtedy przez jakieś 3 miesiące mam non-stop paznokcie hybrydowe zrobione, a później zdejmuję i maluję przez jakieś 3 miesiące zwykłymi lakierami. Dzięki temu moje paznokcie mają się dobrze i nie niszczą się tak dzięki temu, że właśnie też je odżywiam, bo moje paznokcie nie lubią się zbyt mocno z hybrydami, także u mnie przerwa jest jak najbardziej wskazana, a że ja nie lubię mieć niepomalowanych paznokci, no to potrzebuję tych lakierów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa!